Halo widzowie, z tej strony TheIgorex, witam was na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a i będę grał z moimi widzami, że każdy jeden kill to 5 zł dla was, dla ciebie widzu, który to oglądasz. Będzie 5 zł za każdego killa, który oni zrobią. I oczywiście, żeby wygrać, to piszcie w komentarzach, że bierzesz udział w konkursie. I widzowie, zostawcie oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem na kanale, żeby was żadne filmy z Fortnite'a i z innych gier nigdy nie ominęły. Zostawcie oczywiście lajka pod tym filmem, żebym wiedział, że takie odcinki wam się podobają. I na 10 lajków zrobimy kolejną taką część. Więc zostawiajcie łapki i suby. A wyniki tego konkursu będą na naszym Discordzie, gdzie link teraz widzicie na ekranie. Więc co? W tym momencie zaczynamy pierwszą grę. Chodź. Dobra widzowie, ja w tym momencie skaczę i niech ja się wykrwawiam w tym momencie i niech oni tam już likwidują graczy po prostu i się, no, i będziemy ich oglądać zaraz. Dobra widzowie, 5, 4, 3, 2, 1 i mnie nie ma! A już oni zrobili pierwszego killa, więc 5 zł już jest na waszym koncie. Jak widzicie, pierwszy kill zrobiony. Więc widzowie, napiszcie w komentarzach W dla tych widzów, że zgodzili się wystąpić w moim filmie. Wielkie serducho dla nich w komentarzach i napiszcie W. I widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie taką drugą część. Czy chcecie taką drugą część takiego odcinka. I też zostawcie oczywiście lajka, bo na 10 lajków jest kolejna część. A tu oni już zrobili kolejne fragi, kolejne 3 fragi. Więc 15 zł, o kurde, 20 zł już jest na waszym koncie. I pamiętajcie widzowie, żebyście też pisali w komentarzach, że chcecie taką drugą część. I napiszcie, że bierzecie udział w konkursie, bo tylko widzów, którzy będą pisać, że biorę udział w konkursie, będę losował. I są na naszym i wyniki będą na naszym Discordzie, widzicie w tym momencie link na ekranie. Więc wbijajcie tam i bo tam właśnie będą wyniki tego oto odcinka. A oni już mają, drodzy państwo, oni już mają 25 zł.
25 zł mają, więc to oczywiście te 25 zł będzie na waszym koncie. I widzowie, wy, jak mówiłem na wstępie, 31 grudnia, czyli w Sylwestra, będzie live. O, tutaj kolejny kill. Nie, nie, nie. No i dobra, kolejny kill. To już będzie... O kurde, czekajcie. Już mają 35 zł na waszym koncie. I wracając, widzowie, mają już 35 zł na waszym koncie. A wracając do tamtej sytuacji, co mówiłem, że w Sylwestra będzie specjalny live, gdzie będziecie mogli wygrać karty podarunkowe do sklepu Epic Games. Czyli możecie sobie kupić, za 50 zł możecie kupić jakąś gierkę, możecie kupić fałdolce, bo uwaga, do końca tego roku w Fortnite będzie możliwy do odebrania skin za darmo. Więc wbijajcie, a oni chyba w tym momencie mają 45 zł. Więc lecą jak po swoje, ale właśnie w Sylwestra będzie specjalny live sylwestrowy, gdzie będziecie mogli sobie wygrać w customach jakieś karty podarunkowe do Epic Store'a. Więc bardzo fajnie. Więc wbijajcie, czy to będzie 31 grudnia, a niestety czas o godzinie nie wiem, bo jeszcze nie ustaliłem. Ale serdecznie was zapraszam. A oni mają już 45 zł na waszych kontach. Więc naprawdę oni mają potencjał, widać. Oni idą jak po swoje, drodzy państwo. Oni idą jak po swoje. O, tutaj widzimy, powakacyjny guide się free builduje. On chce pokazać, że on będzie likwidował graczy. A tu mamy Kryps. Tu mamy gracza o niku Kryps. Proszę bardzo, kupuję coś przy automatach. Chyba chcę kupić spamiącą broń. A tu powakacyjny guide dojeżdża i jakiegoś gracza, ale to co on robi, no? No nie lecz się, zabuduj się może, jak się leczysz. Ja pierdzielę, 50 zł, już jestem na... A, dobra. Idź pan w pyry, czemu ja z nimi to nagrywałem? Naprawdę, dlaczego, dlaczego? Bez sensu. A strefa jest pod nich, jak widać. Zobaczmy teraz gracza o niku Kryps. Kryps? Czy tutaj ma jakiś podjazd? Nie, ale chyba Gaidi się leczy. Powakacyjny Gaidi się leczy.
Zobaczmy tą strefę. No, jest pod nich, jak to widać, jest pod nich. O! Czy Kryps się z kimś bije? Tak, bije się z kimś. No wal do niego! No dlaczego ty nic nie robisz, no? No dobrze, buduj, buduj. Uciekaj, uciekaj. Nie bij się z nimi. Błagam. Nie bij się. No uciekaj tym Messim. No to oni się tu we dwójkę są, no. Naprawdę. No dobrze, dobrze, pod speedem. Dobrze, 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 dobrze. Cukraka. No walcz, podjeżdżajcie ich, a nie. Nie. Bo pamiętajcie, widzowie, że to są trójki, a ja zginąłem, więc są w dwójkę. Uwaga, 47. Ej, ten IShowSpeed jest dobry, ty. On jest dobry, ten IShowSpeed. Zobaczmy. Zobaczmy! O! Kryps powalony, Kryps powalony. Czy Gajdol ucieknie jetpackiem? Nie, on się chce bić z tym Messim. To i cały team powalony. W, W in the chat. I mają już w tym momencie 50, 55. Mają już 6, 50, czekaj, 50, 55. Mają już 65 zł. Musiałam policzyć trochę. Mają 65 zł. To jest niesamowita ilość. Oni idą, oni idą. Jakby chcieli. Oni idą, ale tu już ich kolejny team dojeżdża, jak widzimy. Ale Gajdol się nie boi, jak widać. A zobaczymy, co tam sytuacja u Krypsa. Mam bardzo, jest teraz troszeczkę poobijany. Ale zobaczmy! No, podjechali, mają już 70 zł na swoim koncie. Oho! 75 zł. Idą, uwaga! Zobaczmy, co tu się... No i co to jest za faj? O! Powakacyjny Gaidi zginął, ale widzimy tutaj Krps go ratuje. Nie dali się mu zrezować. Nie dali. Zrezować, przepraszam bardzo. Nie dali mu się zrezować, ale widzimy, że się podnoszą. I mają już na swoim koncie, uwaga, mają już na swoim koncie 80 zł. A tu mają, a tym, nie wiem, czy Kryps go widział, ale mają. Mają tego killa. Jak widać, bardzo potrzebny im był ten kill, ale Kryps troszeczkę poobijany, ale oni mają wszystko. Oni mają złotego spaza. Oni mają fioletową snajperkę. Zostało już tylko 18 teamów, 18 solówek. A jak widzimy, strefa się oddala.
Tutaj mają przedmiot bossa, ale nie wiem, czy oni są tego świadomi, że jak wezmą bossa, a chcą tego bossa zabrać i biorą. Tutaj widzimy też powakacyjny Gaidi się leczy. Ale teraz mają dużą przewagę, bo Kryps ma złotego spaza, jak widać. Ma fioletową AR-kę, ma jetpacka i ma snajperkę. I strzelają i dostał głowę od Krypsa. Co to było, proszę państwa? Ja pierdzielę, i czuję się jak jakiś komentator sportowy. Ale idą, idą, idą po niego. Oni się nie boją niczego, oni się nie boją. Oni idą jak po jakiś, nie wiem, jak po jakiś z pocuchów, po jakiegoś Setiego. Oni się nikogo nie boją, drodzy państwo, w tym meczu. Tu nie wiem, czemu atakują bossów, znaczy botów, ale oczywiście im się to nie liczy do fragów. Bo jakby się im to liczyło, to bym zbankrutował. Ale jak widać, powakacyjny guide leci jetpackiem. Ma tylko 5 użyć jetpacka. A tutaj Kryps dostaje od kogoś. Dostał troszeczkę hitów. Ale panowie mają taki ekwipunek, że mogą ten mecz wygrać. Mogą ten mecz wygrać. A Krypsa dojeżdżają! Kryps ma kłopoty, wjeżdża w jego autem jak pewien piłkarz na pasy. Co tu się stało? Dobijałem się do Krypsa. Chcą go podjechać, ale widzimy tutaj już powakacyjny Gaidi chce uratować swojego kolegę. Edytuję, chcę pokazać szybkość. Kryps idzie do swojego kolegi, dostaje od góry i Kryps spada. Od Jacob Celtic. I dobijają Krypsa. I Gaidi kończą ten wynik z 17 fragami, więc tyle uzbierali na koncie, jak widzicie, po prawej stronie, tyle uzbierali dla was, widzowie, więc jak chcecie to wygrać, to piszcie w komentarzach, że bierzecie udział w konkursie. Wyniki będą oczywiście na naszym Discordzie, gdzie macie link teraz na ekranie. Ja będę losował z komentarzy i wyniki konkursu będą na naszym Discordzie, więc wbijajcie. Zostawcie oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem na kanale, żeby was żadne live'y, filmy nigdy was nigdy nie ominęły. Zostawcie oczywiście lajka pod tym filmem, żebym wiedział, że takie odcinki wam się podobają, a na 10 łapek w górę robimy kolejny taki odcinek, więc łapkujcie, subujcie. Napiszcie w komentarzach też właśnie W dla tych widzów, że chcieli zagrać, więc W dla nich. A co, ja wam dziękuję za dzisiaj. I co, do następnych. Nara!